Karetka szpitalna już czeka na doktor Murachową. Jej kierowca, bezgranicznie uwielbiający naszą Tereskę, podobnie jak spora część personelu szpitalnego, przygląda się z ukosa, jak drżą palce lekarki zapalające papierosa. Dziwi się. Doktor Murachowa podziwiana jest przede wszystkim za to, że nic i nigdy nie jest w stanie wytrącić jej z równowagi. W największym zamieszaniu ona jedna zawsze do ostatka zachowuje przytomność umysłu. Czyż tak nie było na przykład w ubiegłym roku, kiedy autobus wiozący dzieci szkolne na wycieczkę wpadł do rowu i szpital pełen był rannych uczniów i lamentujących matek? Czy coś się stało, pani doktor? Pyta współczująco. Umarła ta kobieta, co ją Fryda potrącił. Zdziśkowi pewnie prawo jazdy zabiorą, komentuje kierowca z satysfakcją. Należy mu się za tę jazdę na wariata po mieście. Już dawno przepowiadałem, że tak się skończy. A w domu, przepraszam, że pytam, też coś się stało? Zdaje się, że mąż zachorował. Serce, mówi Teresa, ale czuje się po głosie, że mniej to ją dotknęło niż śmierć nieznajomej pacjentki. Kierowca milczy. Sporo ostatnio słyszy się w Kramnie o tym, że zepsuło się to małżeństwo. I pomyśleć, po tylu latach jedna z najstarszych par, która osiedliła się po wojnie w miasteczku nad samą prawie zachodnią granicą. Widocznie rozchodzą się przez to, że dzieci nie mają. Szkoda sędziego, porządny chłop. Niech pan na mnie nie czeka, panie Jasiu, mówi Teresa, wysiadając z samochodu. Zadzwonię po pana do szpitala, gdybym miała jeszcze wrócić na dyżur. Przywitanie z Piotrem jest nijakie. Ostatecznie trudno ujawniać czułość, gdy się jest pod natrętnym obstrzałem bystrych oczu, notujących każdy gest i każde słowo. Teresa wyciąga klucze z torebki, ręce jej wciąż jeszcze lekko drżą, ale opanowuje się. Na dworze jest dość jasno, późny letni zmierzch dopiero się rozpoczyna, a w mieszkaniu o wąskich, staroświeckich oknach, ciasno zastawionym dużymi starymi meblami i mnóstwem półek z książkami, panuje półmrok. Można by powiedzieć również, że panuje cisza, ale to nie jest całkowicie zgodne z prawdą. Zupełna cisza oznaczałaby także pustkę. Tymczasem ta cisza w mieszkaniu sędziostwa Murachów jest pozorna. Tu gdzieś musi być człowiek, chociaż go na pierwszy rzut oka nie widać, którego ciężki, chrapliwy oddech wypełnia całą przestrzeń mieszkania. Ktoś nieświadomy rzeczy mógłby pomyśleć, że w półmroku przyczaiło się jakieś wielkie, dzikie zwierzę i wydaje ten złowieszczy pomruk bądź ze strachu, bądź też gotując się do skoku na upatrzoną ofiarę. Teresa wzdryga się i odruchowo cofa krok do tyłu. Przeraża ją to, co dzieje się tam gdzieś w głębi, za progiem przedpokoju. Pierwszy raz w życiu boi się. Doktor Piotr Lebioda nareszcie więc ma okazję, by zagórować nad kobietą, której od dawna bezapelacyjnie przyznał wyższość nad sobą.
To on pierwszy przekracza próg mieszkania Murachów, on zapala światło, on pierwszy pochyla się nad wielkim, bezwładnym ciałem leżącym na dywanie. Ten moment niespodziewanie przejawionej przez Piotra inicjatywy pozostawia dość czasu Teresie na ochłonięcie. Zatrzaskuje Anieli Blinowej drzwi przed samym nosem, rzucając zawiedzionej na pocieszenie zdawkowe podziękowanie za okazaną pomoc. Przyklęka obok Piotra na dywanie i z uporem wpatruje się w twarz męża, tak dobrze znajomą, a tak bardzo w tej chwili inną i obcą. Pomaga Piotrowi ściągnąć marynarkę, rozpiąć kołnierzyk i koszulę, podaje mu stetoskop i aparat do mierzenia ciśnienia. Dobrze, że Piotr przyniósł to wszystko ze sobą z domu. W tym całym zamieszaniu nie przyszło jej do głowy zabrać ze sobą ze szpitala niezbędne w nagłych przypadkach przyrządy i zastrzyki. W domu takich rzeczy nie trzyma. Praktyką prywatną nie zajmuje się. Dość ma szpitala. Co stwierdzasz? Pyta Piotra, gdy ten kończy badanie. Piotr nie odpowiada, ale skrzywieniem ust, ruchem głowy, spojrzeniem oczu daje do zrozumienia, że sprawa jest przegrana. Milczą. Nie mają dość odwagi, by popatrzeć na siebie. Ich wzrok przyciąga wyłącznie człowiek, którego spojrzeń i widoku unikali ostatnio oboje jak tylko mogli. Dzielił ich od lat, rozdziela i teraz. Jeszcze skuteczniej, jak nieprzebytym murem, kiedy tak klęczą naprzeciwko siebie na dywanie po obu stronach jego tęgiego, rosłego ciała. Teresa decyduje się jednak na działanie. Dam mu kardiamid, a ty przygotuj strofantynę. Jeżeli nie masz przy sobie, poszukaj w szafce w moim pokoju. Powinna tam być jedna ampułka. Piotr dziwi się, że Teresa, taki doświadczony lekarz, wciąż jeszcze nie rozumie, o co chodzi. A może tylko udaje, woli odsunąć od siebie konieczność postawienia diagnozy, chce, żeby zrobił to Piotr. Co tu pomoże kardiamid? Nie widzisz, że to wcale nie serce? A cóż by to mogło być innego? Teresa znów wpada w swój suchy, apodyktyczny ton. Zatrucie! Bardzo silne zatrucie. Piotr unosi się z klęczek, pomaga wstać Teresie i odprowadza ją trochę na bok. Burnas mówił mi coś o zaburzeniach wzroku, o suchości jamy ustnej. To się potwierdza. Nie reaguje na światło. Spójrz na jego usta. Bardzo charakterystyczne. Więc cóż by to mogło być? Teresa robi dalszy unik. Uparta jak zawsze. Jeszcze się nie domyślasz, że to atropina? Strofantyna dobiłaby go natychmiast, a on i tak jest w agonii. Atropina? Co ci przyszło do głowy? Dlaczego miałby brać atropinę? Po co? I skąd by ją wziął? Zdumienie Teresy nie ma granic. Piotr nie odpowiada na te pytania. Jeśli są skierowane do niego, to na pewno pod niewłaściwy adres. Skąd on ma wiedzieć, w jaki sposób sędzia Murach łyknął atropinę? Chyba raczej Teresa mogłaby dać jakąś wskazówkę, która naprowadzi na właściwy trop. Co jedliście na obiad? Sałatkę z papryki, leniwe pierogi. Piotr milczy i zastanawia się, co wyraźnie wprawia Teresę w gniew.
Nic z tego nie mogło mu zaszkodzić. Sałatka była zupełnie świeża. Urszula przyniosła mi rano kilka słoików ze spółdzielni, bo przywieźli właśnie transport. Nigdy nie kupuję konserw, jeżeli wiem, że stoją już w sklepie od tygodni. I sprawdzam datę produkcji. Jak chcesz, to ci pokażę. Mam te pozostałe słoiki w spiżarni. Doprawiła się jeszcze czymś? No wiesz, wybucha Teresa. I zamiast soli dodałam atropiny, tak? Nie denerwuj się, przecież musimy. Tak, tak, wiem. Teresa uspokaja się. Przepraszam cię, ale rozumiesz. Słuchaj, przecież tą samą sałatką częstowałam ciebie, kiedy przyszedłeś tu w południe. No i co, zaszkodziła ci? Piotr zniechęca się. Tą drogą do niczego nie dojdzie. Wie, że niewiele już można pomóc, ale obowiązkiem lekarza jest walka o życie chorego, dopóki ono jeszcze trwa. Dajmy już temu spokój. W każdym razie trzeba przyjąć, że to była atropina. Zaparz kawę, bardzo mocną, szybko. Nie ma w domu ani zdziebka. Kupiłam paczkę, ale zostawiłam ją w szpitalu. Wypiliśmy z tobą resztkę z tego, co było w domowych zapasach. Teresa wskazuje ręką na stolik z niesprzątniętą zastawą. Nawet pozmywać nie zdążyłam, tak się spieszyłam na dyżur. Piotr podziwia Teresę. W takiej chwili myśleć jeszcze o niepozmywanych filiżankach. Ale kawa musi się znaleźć. Może Blinowa ma, spółdzielnia już zamknięta. Blinowa jest przeciwniczką kawy. Mówi, że to trucizna. Spółdzielnia zamknięta już dawno. Mogłabym zatelefonować do szpitala, żeby Urszula przywiozła. Albo do klubu pójdę. Szkoda, że samochód odesłałam. Ale, czekaj no. Teresa podbiega do biurka sędziego Muracha. Otwiera jedną szufladę, drugą, wreszcie triumfalnym gestem unosi w górę i pokazuje Piotrowi małą puszkę. Jest! Edward chomikuje tutaj różne rzeczy, żeby nie chodzić do spiżarni, kiedy pracuje w nocy. Zaraz zaparzę. Z kuchni zaczynają dobiegać odgłosy gospodarskiej krzątaniny. Zwykłe, codzienne, normalne, jak to w domu. Syknął zapalany gaz, zabrzęczała pokrywka czajnika, zadzwoniła struga wody o jej puste dno. Piotr myśli z melancholią, że od tak dawna już nie ma domu. Od pierwszych dni wojny, kiedy po jego rodziców przyszło gestapo. On musiał uciekać i tak rozpoczęły się długie lata, gdy przestał być sobą, gdy musiał być wciąż kimś innym. Te kuchenne odgłosy, takie powszednie, kłócą się także z tym, co się dzieje tutaj, przy Piotrze. Umiera człowiek. Jest w tym zawsze groza i patos. To unieważnia codzienność. Piotr Lebioda znów przyklęka i nagle widzi ze zdumieniem, że oczy sędziego Muracha wpatrują się w niego z natężeniem. Może zresztą tak mu się tylko wydaje, może to tylko ostatni potężny zryw woli każe oczom umierającego wyrażać myśl. Usta poruszają się ledwo dostrzegalnie. Sędzia Murach chce coś powiedzieć. Doktor Lebioda pochyla się najniżej jak tylko można. Z ruchu warg próbuje odgadnąć słowa. Wydaje mu się, że sędzia powiedział Piotr, więc potwierdza skwapliwie.
Tak, Edwardzie, to ja, Piotr, jestem przy tobie. Czy zawołać Teresę? Jest w kuchni, parzy dla ciebie kawę. Zaraz ją przyniesie. Lekki, prawie niezauważalny ruch mięśni daje znać Piotrowi, że to zupełnie nieważne, niepotrzebne. Twarz sędziego staje się nagle groźna. Prawie wyraźne są dwa słowa, które wypowiada namiętnie, oskarżycielsko. Guterhof. Pamiętaj czy pamiętasz? Zastanawia się doktor Lebioda. Czeka. Może sędzia zdobędzie się jeszcze na jeden wysiłek. Ale umierający traci przytomność. Teresa wnosi filiżankę mocnej czarnej kawy. Piotr przytrzymuje głowę sędziego, Teresa wlewa z trudem ciemny płyn w usta męża. Żadne z nich ani słowem nie przerywa ciszy, w której czekają na wynik zabiegu. Piotr podchodzi do okna, odruchowo zamyka je. Szeroki błam nieba, widoczny stąd nad łąkami przedmieścia, przypomina wodę w przezroczystym, zamkniętym naczyniu, do którego ktoś dolewa po kropli atramentu. Z dołu, z podwórka, dobiegają krzyki chłopców bawiących się w wojsko. Powinniśmy jeszcze kogoś wezwać, odzywa się cicho Piotr, nie odwracając się od okna. Albo przetransportować Edwarda do szpitala. Teresa siadła przy biurku, pali papierosa, odruchowo obraca w ręku pustą filiżankę po kawie. Odpowiada pobłażliwie, jak dziecku, któremu trzeba tłumaczyć najprostsze sprawy. Mówisz tak, jakbyśmy mieszkali w Warszawie albo w Katowicach. Czy w Kramnie mamy specjalistów? Każdy z nas musi być omnibusem. Tylko nazwy nam zostały. Laryngolog, ginekolog, pediatra i takie tam inne. Nasi kochani koledzy tyle samo potrafią, co my, ja i ty. Piotr odwraca się wreszcie od okna. Chce wyjaśnić Teresie, z czego wynika jego wątpliwość, ale orientuje się, że to nie ma znaczenia. Do sędziego Muracha już z całą pewnością nie docierają słowa Teresy, którymi pragnie ona jak gdyby obudzić go, bo zaspał, a tu czas wstawać, czas udać się do sądu na rozprawę. Edward, woła z naciskiem, z pretensją, nagląco. Edward, Edek! I potrząsa go za bezwładne, nieruchome ramię. Piotr odsuwa Teresę, przykłada słuchawkę do serca sędziego Muracha, ale ono zaprzestało już swej długiej, niezmordowanej pracy. Życie sędziego Edwarda Muracha dobiegło kresu. Piotr podnosi z klęczek Teresę, chce podać jej krople, które przygotowała w pierwszej chwili, ale Teresa niecierpliwie odsuwa od siebie kieliszek. Daj spokój, mówi z rozdrażnieniem. Nie jestem histeryczną babą. Blinowej się przyda. Jak się dowie, zaraz tu przyleci lamentować. Ja tylko nie rozumiem, jak to się stało. To takie straszne. Patrzy badawczo na Piotra, układającego z powrotem w walizce niepotrzebne już przyrządy. Ale Piotr jakby unikał jej oczu. Teresa podchodzi do niego i mówi wprost, bez ogródek. Wiem, dlaczego proponowałeś, żeby wezwać jeszcze kogoś. Chodziło ci o to, że tylko my dwoje, my, o których plotkuje Kramno, byliśmy przy jego śmierci.
Tak, potwierdza Piotr. Mogą nas posądzić. O co? Że postanowiliśmy w taki sposób uzyskać wolność. No wiesz, oburza się szczerze Teresa, za dobrą tu mamy opinię. Szczególnie ty, miejscowa świętość. Nie patrz tak na mnie z wyrzutem. Ja bynajmniej nie kpię. Że taki właśnie jesteś, to ma dla mnie większe znaczenie, aniżeli przypuszczasz. O wiele większe. To Edward był święty, nie ja, Piotr odmierza słowa z namysłem. Brzmią gorzko. Żałujesz go? Tak, odpowiada Piotr i zaraz on z kolei pyta. A ty? Też mi go żal, chociaż ostatnio, wiesz, już nie mogłam czasami wytrzymać. I dlatego muszę cię o coś prosić, Piotrze. Mnie? Prosić? O co? Dla mojego, dla naszego spokoju. Nie mogę wprost nawet myśleć o zamieszaniu, jakie się zrobi, jeżeli wyjdzie na jaw, że to była atropina, tak jak ty twierdzisz. Dochodzenie, sekcja. Nie kochałam go już, to prawda, ale to nie jest dla mnie obojętne. To by było naprawdę ponad moje siły. Przecież jesteś lekarzem sądowym. Wypiszesz świadectwo zgonu. Niewydolność układu krążenia. Nie będzie przyczyn do podejrzeń. Wszyscy wiedzą, że się przemęczał. Piotr nawet się nie waha, kiedy odpowiada ostrzej, niż by należało. Nie zrobię tego. Nie mogę, Tereso. Właśnie dlatego, że to my byliśmy przy jego śmierci. Jeżeli chcemy uwolnić się od wszelkich ewentualnych podejrzeń, muszę złożyć w prokuraturze meldunek. Dopiero teraz Teresa zaczyna płakać. Płacze głośno i rozpaczliwie, tak jak płakałaby zapewne Blinowa, gdyby przytrafiło się jej jakieś nieszczęście. Po babsku. Piotr dotyka jej ramienia, ale Teresa odsuwa się. Nie kochasz mnie. To nieprawda, że mnie kochasz. Zrobiłbyś to dla mnie, gdybyś mnie naprawdę kochał. Powtarza przez łzy, z uporem. Jej głos ma szorstkie i nieprzyjemne brzmienie. Piotr nie odpowiada na ten zarzut. Cóż mógłby jej bowiem powiedzieć? Wie, że to, co robi, jest niezbędne. Wykręca numer telefonu mieszkania prokuratora Brzezińskiego i prosi, aby prokurator w bardzo poważnej sprawie przybył natychmiast do mieszkania sędziego Muracha.